Szanowni Państwo, spotykamy się w sytuacji dla Platformy Obywatelskiej szczególnej. Dzisiaj, dzisiaj będziemy rozmawiać i ja będę z Wami rozmawiał jako szef Platformy Obywatelskiej. Ale w ostatnich dniach mieliście okazję, tak jak opinia publiczna, słuchać także moich słów jako premiera polskiego rządu. Zarówno jako szef polskiego rządu, jak i szef Platformy Obywatelskiej mam poczucie pełnej odpowiedzialności za to, co w Polsce i także za to, co w Platformie się dzieje. To jest odpowiedzialność, której nikt nie może zdjąć z szefa ugrupowania, z szefa rządu, ale to jest także wspólna nasza odpowiedzialność jako przywództwa tego projektu, który nazywa się Platforma Obywatelska. I my tę odpowiedzialność dźwigając, mamy obowiązek wobec siebie, wobec tych naszych marzeń, tych celów, dla, jak, dla jakich zorganizowaliśmy się, ale przede wszystkim w interesie publicznym, w interesie Polski. Mamy obowiązek dźwigać tę odpowiedzialność, ale także wyprowadzić z tego politycznego, bezdyskusyjnego zakrętu na prostą i Polskę, i oczywiście także Platformę Obywatelską. Dlaczego mówię o zakręcie? Po pierwsze, po dwóch latach sprawowania władzy, dzisiaj chcę wam otwarcie powiedzieć, że nie wszyscy chyba zrozumieli ci, którzy władzę w Polsce zdobyli dzięki temu pięknemu zwycięstwu w dwa tysiące siódmym roku, nie wszyscy chyba dobrze zrozumieli, po co szliśmy do wyborów. I chyba nie wszyscy zrozumieli, czego oczekują Polacy od tych, którzy dostali tak duży mandat zaufania. Pamiętacie, mówiliśmy o tym, że chcemy wygrać wybory, bo chcemy, aby w Polsce rządziła władza, zaufanie do swoich obywateli. Żeby rządziła władza, która zdejmie